Pamiętajcie, musicie pamiętać, że myśmy to wszystko kupili, to, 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 to w czasie, kiedy rządzili komuniści.
Politykiem, który najbardziej skorzystał na komunizmie, kto jest w Polsce? No przecież nie Czarzasty, bo ile on ma tych procent? Tusk nie ma majątku po komunie, tylko właśnie ma Kaczor.
Dzisiaj on chodzi w podartych butach i marynarce tam dziurawej, mówią, śmieją się z niego ludzie, a on jest jednym z największych miliarderem, jest na pewno, z całą pewnością.
Mówimy o Kaczyńskim. Nie.
Przetrwali trudne czasy dzięki tej kasie. Kaczyński cały swój aparat opłacał, biorąc ich do tych właśnie spółek na zarządców. Jednocześnie na czele tej srebrnej postawił superagenta, funkcjonariusza S B. Dzisiaj wszyscy wiedzą, że Kujda, wielokrotnie potwierdzone przez sąd, że był funkcjonariuszem Służby Bezpieczeństwa.